SuperThings! Witajcie w Kaboom City! To bardzo niezwykłe miejsce. Mieszkają tu SuperThings, przedmioty życia codziennego przemienione w super stworzenia o supermocach. Ci z białymi oczami są bohaterami broniącymi porządku. Ci z żółtymi oczami to złoczyńcy. Ich celem jest siać chaos w całym mieście.
Pożegnaj się ze śniadaniami na zawsze!
Nie pozwolę na to! Śniadanie to najważniejszy posiłek!
To nie wszystko. Każdy z nich ma swojego rywala. Codziennie na każdej ulicy i każdym placu toczą się ich niezwykle zacięte pojedynki. Pomarańcza kontra wyciskarka, popcorn kontra napój, mleko kontra płatki. Odwiedź najsłynniejsze miejsca w mieście, jak siedziba bohaterów, kryjówka złoczyńców, miejski ratusz i wieża zegarowa. To znakomite miejsce na sekretną bazę, nieprawdaż? Daj się porwać temu rozrywkowemu miastu i spróbuj lokalnych specjałów, zarówno w znaczeniu jedzenia, jak i walki z nimi. Wpadnij do kina i obejrzyj film, o ile nie trafisz na jakąś potyczkę.
Teraz musimy sami stanąć w obronie tej plaży.
Grat pełen kukurydzy!
Zapomnij o nudzie. W Kaboom City każdy dzień to niezapomniana przygoda. Przejdź przez portal do innego wymiaru i stań się dzieckiem Kazoom, nowym bohaterem lub złoczyńcą w mieście. Nie siedź bezczynnie. Wyrusz do Kaboom City. Super Things!